W dzisiejszym odcinku tutaj Lisek dwadzieścia cztery. Już jesteśmy w trakcie C S-a. Pobiegamy sobie w jeden sześć. Counter Strike'a. Zaraz standardowy pistolecik jeden, podwójny, co ja mówię, jeden. Podwójny, bo przed chwilą też nagrywałem, tylko mi się skraszowało i teraz nagrywam. Nie skraszowało, tylko mi się filmik usunął. Dobra. Aha, to nasz. Dobra. Ogólnie. Mm, nie gram z butami, bo nie chcę mi się włączać na serwery jakieś. Więc gram se z butami. Dobra. Dobra. Więc kupujemy se um, kałasznik. O. Dobra, a za coś mi się włączył, ale już włączamy. Dobra, idziemy. Dobra. Idziemy nawalać na antyterrorystów. Fajna mapka. Dedus dwa. Czy tam Dedus dwa X, czy coś. Ale fajna mapka.
No, idę chronić bomby. A nie, co tu bomba? Wow, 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 wow. Dobra, idziemy. Weźmy sobie jakąś, no nie snajpereczkę, tylko coś, co za broń jest taka szturmowa, czy... Nie, no nie wiem. Trzeba uważać. I leży. Kurde, ale heada. Więc nie chcę się czekać. E, idziemy teraz z grupą. Więc może nie zginiemy. Już słychać strzały. Lepiej uważać. Dobra. Idziemy. Kurde!
Dobra, bierzemy sobie teraz, nawalamy pistolecikiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Może będzie ciekawie, może nie. Na pewno nie będzie za ciekawie. Bo pistolecikiem by nam... Kurde, i mówiłem. Ale no, tu nas gościu walnął nas z tego karabinka. Dobra. Dobijemy tak do sześciu i będzie koniec odcinka. Dobra, już pięć. No ale nie, no pięć, żeby sześć punktów. Teraz zależy, kto wygra. O, co to jest? Ale się gra zacięła. Tym kończymy nasz odcinek. Cześć. Zostawcie lajka, jak wam się podobało. Łapeczkę w górę. Możecie też zasubskrybować mój kanał. Więc pa!